Witamy Was w piękny niedzielny poranek.
Siemano.
Już nam dowaliło deszczem.
Witam. A, nagrywasz wodę na razie.
Tak. I popatrzcie, pada dalej.
No to moja piękna morda. Aaa, z tej strony, siemano.
Jak diabeł. <laughs> Tak.
Przyjechali po sto dwadzieścia plus. Miejmy nadzieję.
Będziemy, w tym roku będziemy szukać i szukać, aż znajdziemy.
Pozdrawiam od razu. Nara trenuję.
Tak.
Na siłowni robię biceps.
Popatrzcie, dopierośmy przypłynęli. Nie mamy jeszcze nic. Nasz deszcz rano powstrzymał delikatnie. No i tyle. Bierzemy szybko, trupki mamy pozbrojone i rzucamy trupki i bierzemy się do roboty. Może coś fajnego dzisiaj znowu wyjedzie. Jest pierwsza ryba.
To nie u ciebie? Bo zluzowało u ciebie żyłkę. To nie z twojej weszła? Bo coś, kurwa, to się...
U ciebie piszczało, nie u mnie.
No wiem i ruszało.
Dzisiaj oczywiście już przyszykowani.
Nie, nie.
Co?
Nie, nie.
No tnij, tnij.
Ani nie strzela.
Przycinę. Dzisiaj już żeśmy zaplanowali sobie bardziej jak u wędki.
O kurde, tak miałem powiedzieć. Dobra.
Tu jest pięknie.
Gotowe.
O kurde! Jest rybka. Siedzi ładnie. A tylko zanim piskło, to miałem ci mówić, że masz branie, bo widziałem, jak yy, czepie żyłką i szczytówką.
Czyli to jest...
To nie jest mała ryba.
Znowu jest ładna rybka. Dobra, niech idzie tu. To nie jest, to nie jest, to nie jest, to nie jest mała rybka, tak jak mówiłem. To nie jest mała rybka. To mnie podnieca.
A siedzieliśmy, słuchajcie, yy, prawie, prawie godzinę siedzieliśmy w samochodzie i czekaliśmy, aż przestanie lać.
Turkotka w kołowrotku jest coś cudownego. Sławek. Miało dziś być sto dwadzieścia, tak?
Na dzień dobry będzie. Przykręć troszkę. O! Nie przykręcisz. O, patrzcie.
Patrz. Ale ja nie przykręcę, bo wędka ma zapas. Bardzo duży wędka ma zapas.
Ma zapas. Wędka Grace, tak?
Ale tak.
Kołowrotek z Pro.
Grace Prodigy G T cztery. dwa siedemdziesiąt pięć L B.
Kołowrotek z Pro. Jak to, jak to już nazwaliście?
Kołowrotek karpiowy, no niestety z Polski przywiozłem.
Łowicie, łowicie na liny holownicze, ale to, po co?
Tak. Nie, ta żyłeczka jest dobra.
Powiem wam tak, po co brać i sobie życie utrudniać, zakładając jakieś y, cienkie gówno?
Nie na plecionkę założył, a na razie nie chcę wydawać.
No, no bo zaraz drugą wędkę będę musiał ściągać.
Wiem. A idzie pomalutku, fajnie. Z początku.
Mamy tak, dwie tu, jedna tu, jedna jest tu zaraz przy pontonie jeszcze rzucona.
Szalał, ci powiem.
Tutaj z tego powodu jest rzucone są dwie, że... O, bo strefa dużych brań albo dużych ryb.
Ty, jaka ryba.
Nie, chyba nie.
Ładna jest.
Chyba tylko był wale... O kurde, ładna jest.
Ładna ryba jest, stary.
Chyba był tylko waleczny. Ładna, ładna ryba.
Nie, nie, coś ty, patrz się.
Wezmę go chyba pierwszy raz. Jak się, jak ciebie nie ujrzy, to spróbuj.
Dawaj go, jaką ma paszczę, patrzcie jak idzie pięknie.
No, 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 próbuj, to próbuj, próbuj, próbuj. Na razie jest w szoku. O kurde!
Patrzcie.
Proszę państwa.
Będzie metrówka i to, jaka metrówka to jest.
Proszę państwa, jest ładna ryba.
Ja cię już nie lubię, stary.
Tylko, no wiem, <gasps> połknął.
Czekaj. Nie połknął. Tu ma całą stalkę, tu ma ten.
Połknął, połknął, widziałem. No to nic, ja i tak umiem je.
To nic, to pokażemy jak to zrobić.
Ja, ja je umiem. Ja je umiem obracać. Maty.
No, mata jest tu. O, w przełyku. Widzicie, dlatego nie ma co czekać, kurde.
Odepnij mi od razu.
Ile to ma? sto. Ile będzie miał?
sto cztery, sto pięć może mieć. To na razie miarkę.
Co ty więcej, kurwa? Mia sto dziesięć!
Pierniczysz chyba.
Zobacz, sto dziesięć jest lekko.
Co ty gadasz? Natnij miarkę. Naciąg. No to nie będzie tak. Żeby nie oszukiwać ludzisków, później powiedzą, że my podwin...
Będzie sto dziesięć, stary.
że my miarkę podwinali.
<laughs> Że jest nagrane pięknie wszystko. Pokaż. sto osiem.
No czekaj, bo szczęka. Teraz.
sto dziesięć.
Teraz równo.
No jest sto dziesięć.
Ty.
sto dziesięć.
Ja pierniczę, a mi się nie wydaje w ogóle.
Patrzcie, bez kitu.
Łeb ma potężny.
No, a jest długi. To samy, tak to Archie mówi. Dobra. Idź. Jedzie u mnie tam chyba.
Idź, idź, idź tam.
Chyba jest u mnie broń. Ale jedzie. I też jest rybka. Pięknie mordą trzepie. Patrzcie. Weszła w zielsko. Powoli. Żeby ruszyć zielsko. Co? Już. Nie. To jest mały czystek.
Mała ryba, popatrzcie. Taką wielką makrelę chciał zgarnąć. Czekajcie. Gdzie jesteś? Chodź tu. Nie mam czasu z tobą. Dobra. Popatrzcie, na dodatek na zewnątrz się zaczepił. Taki. sześćdziesiąt centymetrów może. Płyń. Pięknie. Dobra, wędkę tu zostawiam, idę pomóc Januszowi. Popatrzcie, jeszcze zdjęcie wam zrobimy.
Teraz podbierak, niech sobie odpocznie. No nie jest gruby, jest długi.
Długi jest, ładna ryba.
Jest piękna rybka.
Samiec.
Zdjęcia jakieś robisz, czy z tego wytniesz?
Daj go na razie do podbieraka, chodź.
No, niech odpocznie.
Potem zrobimy mu, wiesz.
Długo mu odpocznie.
Tu jest głę.
Ręka mu jest niesamowicie wolna.
Dawaj go.
Piękna rybka. O, piękna.
Popatrzcie, widzicie to? Co ono robi?
No, znam takich, co by powiedzieli, że nie da się tego zrobić. Dychnie sobie z dziesięć minut, odpocznie i go puścimy.
Czekaj, bo go chcę przez skrzela, żeby go... No, słuchajcie, woda spadła do sześciu stopni. O. I dlatego, słuchajcie, trzeba szybko. No i tak, ja ci powiem, że nie było szans, bo on od razu łyknął. Tak samo jak na wiosnę, od razu łyknął. Popatrzcie, piękna bestia, sto dziesiąt. Dobra, dawaj do wody.
Już go O, jak pięknie mu, jak pięknie mu przełyk się wrócił, bardzo ładnie.
Tu chodź sobie, uważaj, uważaj, bo ten. I nie ma, nie ma wyszarpany.
Tu jakaś makrela leży.
Ha?
Tu rybka leży, to tu goście byli.
Może.
To nie nasza.
Puszczaj, weź go przewentyluj, zobaczymy. Tylko nie wypuszczaj go daleko, że zobaczymy, czy będzie, żeby, wiesz. O właśnie.
Proszę cię, olej jeszcze wypływa, patrz.
No. Machnij nim parę razy.
Dobra. Temu się odpocznie.
Wentyluj, wentyluj go. A nie, to się zmienimy. Trzeba rybę przewentylować. No nic nie zrobimy, no. Trochę czasu spędziła za wo- poza wodą.
Chyba za daleko to rzuciłem. Będzie co z niego?
Nawet nie tak. Krwi nie puścisz, ojej. Tutaj mu nie uszkodzili. Chyba że mu przebiło gdzie pęcherz ten.
Eee.
Pęcherz to będzie pisać. Może za bardzo nie tak jakoś uratować. Szczęście, ładnie zrobić. O, zacina. Kurwa, tak mi, tak mi nie trzeba było robić. Proszę cię. Poszedł pod powierzchnię. Zobaczymy zaraz.
Nie no, chyba zanurkował, bo go tu nie ma. Nie no, poszedł, popatrz jak wyszedł.
No już trudno. Co będzie, co będzie, to będzie.
No nic, poszedł ładnie.
No kurwa, no takie, takie hobby też.
Obudził się i...
No zaczął skrzelami ruszać ładnie, widziałem. Wiem jedno, że nie miał, nie miał potarganego przełyku.
Już ruszył.
Nie miał, bo to słuchajcie tylko jedną i drugą kotwiczką.
Nie, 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 bo krwi, krwi.
Ładnie my je obrócili.
No. No nic, no dobrze, wszystko się udało.
Tak, super, poszedł, zanurkował.
No. Takie...
Odpoczął tutaj.
Temu trzeba szybko, kurczę, przycinać, panowie.
Mhm.
Nie ma się co... Yy, nie ma co się, kurczę, wiecie, pieprzyć.
Tak, że niby duża makrela. Lepiej stracić mniejszą rybę niż, niż tak robić z dużą.
Właśnie...
No szkoda.
Już, już kiedyś raz mówiłem na filmie, yy, właśnie jak yy, łowiłem na trupka, że yy, są takie, dzieje się tak raz na przykład na pięćdziesiąt razy, że ta właśnie, i to tylko duże ryby, bo one od razu łykają to, od razu.
Tak. Bo on momentalnie. Tak.
I to nie ma, nie ma znaczenia, czy od razu będziemy to przycinać, czy ten, on tylko podpływa, pip, pip, obraca tą rybkę mordą do przełyku i w ten sposób ją połyka. I jedzie. I wtedy już jest, już jest po sprawie, jak on jedzie. On już ją ma w, w przełyku i już jedzie z nią. Więc tak to się odbywa. Patrzcie, jak jedzie u Janusza.
Nic. Ale jedzie.
Nie ma co czekać.
Jest kolejny.
Nie ma czekania.
Mówiłem ci, że z twojego miejsca pojedzie.
Ta. Ja nie mam pecha, ja nie mam szczęścia takiego jak ty masz.
Ja chyba przestanu, ja już ja mniejszy.
U mnie to może leżeć. <laughs>
Nie mniejszy. Masz kikiwałeś olejem?
Ta.
Ogon. Ale szepnie. Dobrze spiął. Oszczep ogon.
Czepy, czepy, widzę. Czepy, heczejki idą.
No już.
Jedzonko sobie, rozumiecie, grzejemy.
No jest.
Już cię nie lubię. Już cię nie lubię. No może nie będzie sto dziesięć, ale blisko setki.
O, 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 ładną pyszczkę miał. Pyszczkę miał ładną.
Ładny pyszczek, co?
Mówiłem, nie ruszaj. Nawet się nie ma skakać, stary. Ja cię jebie, jaka tu jest miejsce. Miałem nie przeklinać, przepraszam. Ja pierniczę, to jest lepsza ryba niż tamta.
Ale ma mordę.
Stary, to jest lepsza ryba niż tamta. Ja!
To nie jest ta sama?
Nie, bo widzę, że ten ma oko uszkodzone.
Oko jakieś czerwone ma, no.
Piona.
Ja nie wierzę to, kurwa, Janusz, ty.
<laughs> Dawaj go na matę.
Czekaj, nie, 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 wypnij to.
No.
Wypnij stalkę. Najpierw, wy... nie wpadnij do wody tylko.
Dobra, z wodą.
Jest na, ze... no! Na zewnątrz jest. Wy odepnij stalówkę, bo to... I ciężarek ten. No bo się zaczepiło to już tam. Jaka ryba ładna. Kolejna.
Ty, teraz się roz, rozczepałem troszkę, ci powiem.
<laughs> Rozczepałeś się?
No.
Kurwa. A moja leży. Dalej.
Ty, ona ma z piętnaście. To N jest gruba.
Wa ty, waży.
To N jest gruba.
Waży, waży.
Już ważę,
Waży, waży. O. Też. O. Piękna ryba, Janusz.
Cudno.
Przepiękna, też koło stu dziesięciu centymetrów.
Ja w to nie wierzę.
Będzie.
Nie wierzę w to. Na którą rękę będzie lepiej trzymać?
Ja zawsze na lewą kładę. Pokaż mordę.
Weź stalkę.
Na szczęście, popatrzcie, widzicie? I jeszcze po, popatrzcie.
Moment, to by było.
Popatrzcie, już ma w przełyku.
Za dużo czekałem i tak, no ale to nic.
Już ma w przełyku.
Obróć mi tylko rybę. Kurwa mać.
Już ma w przełyku. Te duże ryby, one się po prostu nie cackają. Widzisz to gdzieś?
Tak jest.
Już ma, ta dolna kotwica już była w przełyku.
Proszę. Bierz aparat, porobisz mi zdjęcie, będziemy mierzyć za chwilę. Ty widzisz, jaką, jaką to ma paję?
A jaką ma paję? Nie gadam z tobą.
Wiem.
Nie jedziesz więcej ze mną.
Sorry, stary. Ale tego ważymy już. Tego ważymy.
Więcej ze mną nie jedziesz. Prosto jest. Więcej.
Ja pierniczę.
sto dwanaście i pół.
Znowu pobita.
Popatrzcie. Trzymaj, trzymaj.
W ciągu godziny.
Popatrzcie.
Jak nie wierzycie, już ważymy.
sto dwanaście i pół.
Nie ma piętnaście, z dwanaście kilo może mieć.
Pre... No.
Dobra. Czekaj się jeszcze, weź go, chwyć, ładnie nagram ci. Pięknie. Popatrzcie. sto dwanaście centymetrów.
Dla takich chwil warto żyć.
No bo...
Dla wędkarstwa piękne.
A dzwonię do niego rana.
To jest dopiero mój drugi wypad z trupkiem.
Nie, no nie. Nie jedziemy, nie jedziemy. <laughs> Jak nie jedziemy? Zmierzymy go, zważymy go w podbieraku. Włóż go ładnie. Dobra.
Czekaj, bo mnie chycił.
Dobra. Trzeba podbierak złożymy. Tak. O, cyk. Nie mam wagi, zapomniałem tą wagę kupić. O Boże. Cię nie lubię, chłopie. Czwarta metrówka Janusza na, w drugim wypadzie. W dwa wypady czwarta metrowa ryba. Znowu P B żeś pobił. Łopie, to byś ciuchów dzisiaj nie nadążył ubierać. Dam, idę do wody z nią. Wiesz, nie będę jej trzymał tu. To jest głupota, niech se siedzi w wodzie. O. Zaraz ją zważymy.
O, krew się polała wojenna.
Twoja?
No.
Mnie ostatnio tak mnie dziabnął, chłopie, że trzy dni się go i ten.
Jest tylko wielki problem. Nie wziąłem tak dużych worków na ryby. W czym my to do domu zawieziemy?
Dawaj. Dasz radę to trzymać?
Tak. Puść. Dychę więcej nie ma.
dziesięć dwieście.
Popatrz się na taką rybę, tylko dyszka.
Bo to też wygląda na samiec.
Ale na wiosnę będzie lepiej.
dziesięć dwieście. Poundsów ma dwadzieścia, L B dwadzieścia, jeden, dwa, trzy, dwadzieścia trzy.
To nie ma dziesięć kilo, bo podbiera kilogram.
Ma, popatrz, obróć sobie. dziesięć kilo. No, blisko dziesięciu kilo. Kurde, ścierka.
Wiesz.
Blisko dziesięciu. Podejrzewam, że ten z zeszłego tygodnia by, by, był ten większy. Yy, cięższy, nie? Ta seteczka.
Mhm.
Bo naprawdę była do, do, yy, ten, gruba. Dobrze, że dzisiaj ten podbierak wzięliśmy i bez cackania.
Tak.
Ostatnio ten.
Patrzcie. Ochycił się.
Zachycił się czym?
Skubany. Oj, płetwa tylko. Proszę.
Płyń. Jakie bydle.
Żegnaj.
A w zeszłym tygodniu ci mówiłem, że tu są i większe.
To są bydlęta, no. Trzeba było wędki nie przerzucać?
Ba. Wal się, stary.
Wiem.
Wal. Bo to yy, wiesz jak jest.
No na razie muszę sam, bo żona w Polsce.
Wiesz, no, tak to jest, że Januszki, ten, Janusza kochają mamuśki. No, niestety, nic nie zrobię. <laughs> Żurek z kuchni Janusza, rozumiecie?
<laughs> Na śniadanko.
Z kiełbaską. Mamy dziesiątą trzydzieści.
Jajek nie zdążyłem.
Dwa razy po sto dziesięć plus u Janusza.
Piernicze, masakra.
A inne wędki leżą. Tylko jedna wędka robi.
Przy pierwszej nie miałem nic, przy drugiej wam powiem, że adrenalinka zadziałała, bo aż mi rączki chodziły, jak ujrzałem, jaką ma paszczę.
To ciarki. O. Jak wyszedł tu z wody pięknie, to masakra.
Piękna rybka, piękna. No i czekamy na te wymarzone sto dwadzieścia plus. Chciałbym w tym roku pobić, chciałbym.
O, może wyjedzie coś.
A jest miejscówka piękna do tego. I ważne, że te ryby wszystkie wracają.
Wracają do wody.
Tutaj wszystkie wracają.
A mamy gości na łódce. No, na pewno wy zobaczycie tu na samym końcu. Siedzą, też mają wędki rzucone. Cztery mają korki rzucone z trupkami. No ale tak jak oni łowią, to te przynęty mają cztery razy mniejsze niż my rzucamy przynęty, nie? Te makrele jednak duże u nas lecą do wody. I no są efekty tego, no przynajmniej te dwie ryby duże metrówki już wyjechały, nie? To jest coś. Ja teraz, popatrzcie, jedzonko, zjemy bułeczki świeże z Lidla wczoraj kupiłem.
Śniadanko.
Posilimy się i będziemy kombinować. Pewnie skoczę za chwilę na ponton. Pojadę tam pod drugi brzeg. O tam, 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 tam. Tam zobaczę z echosondą, jak tam się dno kształtuje. I możliwe, że jedną wędkę tu mam, na jednej wędce mam dosyć sporo plecionki nawinięte. Więc możliwe, że tam wezmę i po prostu wywiozę jednego trupka daleko. Żeby zobaczyć, co się tam dzieje z drugiej strony, jak tu chodzą, a tam będzie coś ciekawego na dnie, to możliwe, że tam też takie yy, kłody chodzą.
Kuśka, bo fajnie jedzie. Tak powolutku. Miałem mówić właśnie, że po dwunastej.
Cinam to, bo jak mi to wpierdzieli, to...
Nie wiem. Branie było. O, to właśnie chodziło. Wypluł?
Nie jest. Ale to nie jest duża ryba chyba. Chyba, że dopiero się... Nie no. Karakan. Na popka wziął.
Mm.
Stanął, bo już łykać chciał, popatrz.
Mhm.
Popatrz, co ma. No nie karakan, bo tu nie jest mała ryba. Popatrz, już ma w przełyku, popatrzcie.
Mm.
Tylko na chwilę stanął i już jest w przełyku.
Tak.
No i słuchajcie, cisza.
Mhm.
Nic się nie dzieje.
Oprócz bączków.
<laughs> Oprócz bączków. Mamy prawie drugą po południu. Rana, z rana było, były, były cztery, ten, trzy brania. Jedno branie koło południa. No i tyle w sumie. Nic się nie dzieje, więc zdecydowałem, że wezmę jedną wędkę swoją, wywiozę inna, w inne miejsce. Poleciałem tam. O, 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 gdzieś, no tam, o, tu. I tam po prostu wyczaiłem, że jest miejsce, zejście z czterech metrów na dziewięć metrów, na dziewięć metrów i trochę drobnicy tam się gdzieś tam se goniły. Siedzi mała drobniczka przy dnie, więc tam postawiłem makrelę. No i spłynąłem tutaj jakieś, ja wiem ile to może być, ze sto pięćdziesiąt metrów podejrzewam będzie. No gdzieś tak. Więc tam jedną zostawiłem i zobaczymy. Trzeba coś pokombinować, jak tu z bliska nie ma, no to trzeba coś dalej wywieźć. Na dziewięciu metrach głęboko. Tutaj też nie, przy brzegu nie mamy za płytko, bo tu jest siedem osiem metrów tak naprawdę jak rzucamy. Także cztery wędki stoją przy nas, widzicie, po to też przytargałem. Tu spłynąłem. I tyle. I zobaczymy.
piętnaście za nami.
Hmm?
A piętnaście wędek za nami. <laughs>
No. Tak. Także czekamy jeszcze dwie godzinki, czwartej godzinie.
Zobaczymy. Płyniemy po barana i do domu.
Ta, o czwartej godzinie, słuchajcie, zbieramy się całkowicie spakowani, musimy być i spływać. No, musimy zbierać się, żeby się zdążyć zebrać przed zmrokiem do samochodu. No i tyle. Nic. Może jeszcze coś się uda złowić, bo nie jest powiedziane, że nic nie wyjedzie. No i słuchajcie, na tyle na dziś.
Kończymy.
Ta czwarta godzina, trzeba się zbierać. Po, po, popatrzcie, słońce już zachodzi. Dzień mega szybko minął. Wszystko.
Bardzo, bardzo szybko.
Przepiękne dwie ryby wyjechały tu Januszowi. Ja go jeszcze na cygana chciałem zrobić po pierwszej, ale no co, co zrobię, nie? Nic. Po prostu nie chcą, nie chciały dzisiaj u mnie ukąsić. Januszowi siadło. Zajebiście, powiem wam. Mega.
Bardzo ładne rybki, bardzo.
Może zrobimy te sto dwadzieścia za tydzień czy dwa.
Miejmy nadzieję, że się uda.
Zobaczymy. Coś może tu dziabniemy. Widzimy, że woda ma ogromny potencjał.
Bardzo duży.
Na dwa wypady to masakra.
Zobaczycie na filmiku, jakie rybki.
Także pozdrawiamy was serdecznie.
Zadowoleni jesteśmy. Pozdrawiamy.
Łapki w górę pod, pod filmem. Pamiętajcie, żeby nas wspierać w rozwoju kanału. Łapka pod, pod filmem. Komentujcie. I do następnego razu.
I ówcie, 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 ówcie.
Tak. Nad wodę, nad wodę.
Tak, jak najczęściej nad wodę.
Cześć.
Cześć.